Witam w następnym materiale z Suzuki SX4. Przyszła do mnie paczka z dywanikami gumowymi. No bo już mamy jesień, to warto by zmienić pomału dywaniki z welurowych na gumowe. A to jak wam mówiłem, te niestety się ciężko czyszczą, no ale w miarę możliwości je doczyściłem, odkurzyłem. No jeszcze nie ma takiej pogody bardzo złej, ale jak no przyjdą deszcze, przyjdzie taka ciapa, później wiadomo, śnieg z deszczem, muszą być dywaniki gumowe, aby nie zniszczyć dywaników. Jakie są, takie są. Pokosmaciły się, ale żeby nie zniszczyć pod spodem tapicerki, jest ładna. Żeby to oczywiście nie przemokło, zawsze mam gumowe dywaniki. Dywaniki około 200 zł kosztowały. A więc zobaczymy, czy będą pasować idealnie. Przeznaczone tylko do Suzuki SX4. Ten rocznik. Nie mam żadnego nożyka, więc muszę sobie tak poradzić. Kurde, to jest mocne, że... Dobra. Przydałby się jakiś kluczyk, żeby to przebić. Dobra, to zrobię tak, wyciągnę. Dobra, wszystko ładnie zapakowane. Dywaniki na tył. Jeden. Drugi.
No rant 4 cm. U mnie są te dywaniki numer 77, te po środku. Czyli mamy rant 4 cm. Te Proline mają rant jeszcze wyższy, 7 cm. Są jeszcze takie maty do bagażnika. Ale ja matę kupiłem akurat innego producenta. Mamy oznaczenie numer 77. I w tym miejscu możemy... Tu jest rzep chyba. Jeśli jest rzep, to fajnie się przyklei do wykładziny bądź do dywanika. Dobra, to będzie szło naprzód. I teraz tak, albo zostawię to w ten sposób, albo wyjmę ten dywanik pod spodem i zobaczymy. Nie wiem, to nie jest rzep, bo się nie przykleja. Ja bym wolał zostawić pod spodem dywanik welurowy, jeśli nie będzie przeszkadzał oczywiście w naciskaniu sprzęgła i tak dalej. Zaraz zobaczymy. To trochę muszę wygiąć. Nie w drugą stronę, bo w transporcie zgięte trochę. Faktycznie mógłby być ten rant trochę dłuższy, ale nie jest chyba źle. Też w tych rowkach woda będzie się zatrzymywać.
Dobra, więc z tej strony mamy. To będzie szło z tamtej strony chyba. Zresztą zaraz, zaraz przymierzymy, który gdzie idzie. Jednak chyba ten. Tylko czy to idzie tak, czy to idzie tak. Dobra. To idzie w ten sposób. Czyli to idzie w ten sposób. Dobra, to idzie do śmieci. No tak się prezentuje. Dobra, ja to, tak jak mówiłem, wrzucam welurowy. Jeśli będzie sprzęgło dochodzić, będzie się wciskać oczywiście sprzęgło do samego końca, to ja ten welurowy dywanik zostawię. No i czy to będzie latać? Już widzę, że jest niezbyt dobrze wyprofilowane. Kiedyś w Fiacie Panda miałem dywaniki innego producenta. Myślałem, że to będzie idealnie, ale już widzę, że nie jest idealnie. Już widzę, że nie jest idealnie. Tu jest źle zrobione wycięcie.
O kurczę, źle. Tu wszystko ładnie dolega, ale tu przez to wycięcie nie dochodzi ta strona. Jeszcze raz próba bez tego dywanika. Czy idealnie dolega? Bo niby to powinno być założone tak. I teraz powinno być idealnie. Ale nie jest idealnie. Czy ten dywanik będzie latał? Ej, kurde. Czy jestem zadowolony w 100%? Nie jestem, ze względu na to wycięcie źle zrobione. A więc trochę, trochę słabo, jak za dywanik za taką kasę. Powinno to być zrobione no dokładniej. No przecież to inaczej tu nie będzie siedzieć. No musi być tak jak jest. Jeśli chodzi o wygląd, dywaniki wyglądają ładnie. Tu nic nie blokuje. Sprzęgło dochodzi do samego końca, więc o to akurat nie ma się co martwić. No dywanik się trochę rusza podczas jazdy. Ważne, żeby nie przesuwał się. Oczywiście podczas wciskania sprzęgła, czy tutaj operowania, to nie powinno się ruszać, powinno stać w miejscu. To gdyby się przyklejało na ten rzep, może coś tu później wymyślę, no to faktycznie by złapał do dywanika czy do tapicerki i by się nie ruszało. No jest to właśnie tak zaprojektowane, aby można było coś z tym zrobić, żeby nie ruszał się. Na ten moment no minimalnie coś tam się rusza i no nie podoba mi się to.
To wycięcie. Niby jest pod Suzuki, pod ten model i ten rocznik, ale no nie jest dość dobrze to wycięte, tak dość idealnie. No nic, zobaczymy w eksploatacji, jak to będzie, ale tak jak wam mówię, miałem dywaniki gumowe w Fiacie Panda. Inny akurat tam był producent, ale były fajnie skrojone. Tutaj tył i tam pasażer, wszystko ładnie pasuje. No najważniejsza jest strona kierowcy. Tak jak mówię, dywaniki są ładne. A wybrałem też ze względu właśnie na ten wzór, aby był taki trochę inny. I w utrzymaniu myślę, że też będzie fajnie to wyglądać. Bo patrzcie, pokażę wam jeszcze tą matę, którą mam tutaj w bagażniku. Mogłem wziąć dywaniki z taką fakturą. Tylko tutaj później no niezbyt to ładnie wygląda, jeśli się zabrudzi. Bo jest więcej tych takich rowków. Ten łatwiej jest wyczyścić, spłukać. Nie wiem, jeszcze był inny dywanik, który także miałem na oku. Także z dość takiego grubego, fajnego materiału. Może tamten by pasował idealnie. No ale nic, kupiłem, więc no mógłbym to odesłać, ale może zostawię. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Dobra, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!